W czwartek dwudziestego trzeciego lutego obchodzimy sześćdziesiątą siódmą rocznicę zakończenia walk o Poznań. Dzisiejszego dnia w całym mieście czczono pamięć o tamtych wydarzeniach i bohaterach walczących o wyzwolenie naszego miasta. O godzinie dziesiątej na cmentarzu komunalnym na Miłostowie nastąpiło składanie kwiatów w kwaterach żołnierzy polskich, żołnierzy radzieckich i żołnierzy niemieckich. Główne uroczystości rozpoczęły się w samo południe na górnym tarasie Cytadeli Poznańskiej. Następnie odśpiewano hymn państwowy. Kolejnym punktem uroczystości były wystąpienia przedstawicieli władz miasta Poznania.
Znajdujemy się w miejscu, które stało się jednym z symboli. Symboli dramatycznej historii naszego miasta, symboli dramatycznej historii naszej ojczyzny. Jednym z wielu zresztą. W ciągu trzydziestu dwóch dni walk zrujnowana została większość budynków w centrum miasta. W bitwie o Poznań poległo dziesięć tysięcy żołnierzy Armii Czerwonej, prawie, z tym, w tym prawie sześć tysięcy w szturmie na Cytadelę. Zginęło też stu polskich żołnierzy cytadelowców oraz około sześciuset cywilnych mieszkańców miasta. A Poznań został zniszczony w prawie pięćdziesięciu pięciu procentach.
Na koniec złożono kwiaty pod pomnikami żołnierzy radzieckich, cytadelowców i żołnierzy alianckich. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku walki o Poznań trwały pięć dni. Oprócz żołnierzy radzieckich do boju stanęło blisko dwa tysiące poznaniaków. Natarcie rozpoczęło się osiemnastego lutego. Podczas walk o centrum zostało zniszczonych prawie tysiąc siedemset budynków, co stanowiło około trzydzieści procent wszystkich obiektów w Poznaniu. Na Sołaczu i Winiarach było to tysiąc trzysta domów, czyli dwadzieścia dwa procent ogółu. W całym Poznaniu podczas walk zrujnowanych lub uszkodzonych zostało pięćdziesiąt pięć procent budynków, a w centrum miasta aż siedemdziesiąt pięć procent. W walkach o Poznań zginęło ponad dziesięć tysięcy żołnierzy radzieckich, połowa podczas szturmu Cytadeli. Poległo także około siedmiuset mieszkańców Poznania.